Dzień dobry, witam serdecznie sprzed ruin Zamku Krzyżackiego w Toruniu. No niestety ze względu na sytuację wirusową, epidemiologiczną nie możemy się z Państwem spotkać osobiście, nie możemy Państwa zaprosić osobiście do zwiedzania ruin toruńskiego zamku, ruin Zamku Krzyżackiego. Dlatego też rozpoczynamy cykl krótkich filmów, krótkich audycji, w których pokażemy Państwu ruiny toruńskiego zamku, to co mogliby Państwo u nas zobaczyć, co mam nadzieję zobaczą Państwo, kiedy tylko sytuacja się uspokoi. Dlatego zapraszam na ruiny Zamku Krzyżackiego w Toruniu. Toruński zamek jest pierwszym zamkiem, który zakon krzyżacki wzniósł na ziemiach Polski, na ziemi chełmińskiej. Zakon krzyżacki, czyli tak naprawdę zakon Szpitala Najświętszej Marii Panny Domu Niemieckiego w Jerozolimie, jest jednym z trzech największych zakonów rycerskich, jakie powstały w trakcie krucjat w Ziemi Świętej. Cała historia zakonu krzyżackiego zaczyna się tak naprawdę od żagla. Otóż mieszczanie z Bremy i Lubeki, którzy przypłynęli w czasie krucjat do Ziemi Świętej, ofiarowali na zadaszenie lazaretu, czyli polowego szpitala, w którym do zdrowia dochodzili chorzy lub ranni pielgrzymi, żołnierze i rycerze biorący udział w wojnach krzyżowych. Ofiarowali ten żagiel, żeby wykonać z niego zadaszenie dla szpitala, a wokół tego szpitala coraz częściej pojawiali się bądź to zakonnicy, bądź to rycerze, którzy z czasem utworzyli zakon, który przeszedł do historii jako zakon krzyżacki. Stało się tak między innymi dlatego, że niemieckojęzyczni, pochodzący z terenów dzisiejszych Niemiec, pielgrzymi rycerze nie mieli swojego zakonu. Zakon templariuszy skupiał rycerzy głównie pochodzenia francuskiego, natomiast Joannici skupiali pielgrzymów i rycerzy głównie z dzisiejszej Hiszpanii i Włoch. Stąd też w końcu pojawiła się potrzeba, żeby także niemieckojęzyczni, pochodzący z Niemiec rycerze i pielgrzymi mieli swój zakon, który chroniłby ich interesy, czy też wręcz życie. W 1198 roku zakon krzyżacki otrzymuje od papieża regułę, czyli zbiór zasad, jakimi jego członkowie powinni się kierować i określający zasady funkcjonowania zakonu, można powiedzieć rodzaj konstytucji na przykład. Ale co krzyżacy w takim razie robią tutaj w północnej Europie, skoro opowiadaliśmy o Ziemi Świętej?
Krzyżacy chcieli zbudować swoje państwo gdzieś na terenach Europy. Już wtedy mieli siedziby w wielu miastach europejskich. Główna siedziba Krzyżaków znajdowała się w owym czasie w Wenecji. Podjęli taką próbę już w początkach XIII wieku, kiedy na zaproszenie króla węgierskiego chronili wschodnie granice jego państwa. Wybudowali tam miasta i zamki i trochę fortelem usiłowali pozyskać we władanie ziemię, na których mieszkali, jednak król węgierski zdołał Krzyżaków wygnać, zanim zrealizowali swój plan. Na szczęście dla nich w 1226 roku książę Konrad Mazowiecki, który prowadził nie do końca udaną dla niego walkę z pogańskimi Prusami, zaprosił Krzyżaków, poprosił ich o pomoc w walce z Prusami. Dla Krzyżaków będących bądź co bądź zakonem rycerskim, którego celem ideą była walka z niewiernymi, walka za wiarę, to zaproszenie przyjęli. Przybyli tutaj niecałe 2 lata później, w 1228 roku. Pierwszą swoją siedzibę mieli po drugiej stronie Wisły, na jej lewym brzegu. Do dzisiaj pozostałości tej niewielkiej twierdzy są w miejscowości, która nazywa się Małą Nieszawką. Następnie rozpoczęli budowę swojej siedziby tutaj na Wisły brzegu prawym, już na terenach bliższych Prusom. Początkowo Toruń, który założyli w 1233 roku, mieścił się nieco na zachód od dzisiejszej lokalizacji. Tam też miał mieścić się według przekazów tak zwany Vogelsgang, czyli ptasi śpiew. Miała to być rodzaj drewnianej warowni wybudowanej w konarach rozłożystego dębu. Ze względów środowiskowych, po prostu ze względu na podmywanie miasta przez wody Wisły, miasto zostało przeniesione nieco na wschód do miejsca, gdzie Toruń znajduje się dzisiaj. I tutaj też Krzyżacy wybudowali swoją siedzibę, której ruiny możemy podziwiać. Kiedy to się stało, dokładnie nie wiemy. Wiemy, że w 1251 roku na toruńskim zamku rezydował już komtur, czyli dowódca nazwiskiem Otto Rabe, więc jest to moment, w którym toruński zamek już był na tyle wybudowany, był na takim etapie konstrukcji, że mógł stać się siedzibą krzyżackiego urzędnika. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Prosimy śledzić nasz kanał na YouTubie, nasze konto na Facebooku. O kolejnym odcinku dowiecie się Państwo niebawem, kiedy to opowiem Państwu w kilku słowach o tym, z jakich części składał się zamek, z jakich cegieł był wybudowany i jak duże łapy miały krzyżackie psy, ale o tym za dzień lub dwa. Do zobaczenia.